Hej, witam serdecznie, z tej strony Dawid Beczek z Dawidem na ryby. Dzisiaj troszkę niewyspany, ale tak jak się domyślacie, właśnie ruszam na ryby. Czekam na Piotrka i atakujemy szczupaki. Jedziemy nad zbiornik, nad którym mamy w przyszłym tygodniu zawody z naszego koła. Więc celem będą przede wszystkim szczupaki. Być może poszukam okoni. Mam nadzieję, że połów będzie obfity. Trzymajcie za nas kciuki. Widzimy się za chwilę. Hej. Mamy pierwszą rybkę u Piotrka. No, taki nie najgłupszy szczupaczek. No taki z 60, no nie? Na Fish Huntera 380, 13 cm. No, guma ta tutaj zawsze robiła robotę. Zapomnieliśmy podbieraka. O, ale zaliczony. Brawo. No i mam i szczupaka ja. Między krzonami. Obrotóweczka Hypnotic. Czyli to, co w ostatnim czasie sprawdza się naprawdę rewelacyjnie. Rybka nie za duża, taki 60-taczek. Zaraz go spróbujemy tutaj podsunąć bliżej mnie. O. Mamy cię tutaj, chodź. Chodź, chodź. O, taki szczupak. Tak jak mówię, plus minus 60. Nawet z nim za bardzo nie wychodzę do góry, bo Piotrek i tak poleciał na otwartą wodę. Więc ja go wypinam i wypuszczam. No i taki jesienny żarłok wraca do wody. Płyń stary. Jest. No i jest druga ryba u Piotrka. Co tam chodzi? No chyba nie będzie najgłupszy, no nie? No ładny szczupak. Pod 7 dyszek ryba. A, piękny.
Bardzo ładny. To jest 80. Mamy go. Uff, piękny. Dobra, idziemy z nim na trawę. No i wychodzi nam, że tu naprawdę ładna rybka. 84 cm. Tutaj powoli nam miarki brakuje. No patrzcie. 83, 84. Piękny, dobra, zaprezentuj go tutaj. Ale ładny. Fajny szczupaczek.
Ciężki, gruby.
Gruby, tak. No, widać, że najedzony odpowiednio. Przygotowuje się do jesieni. No i ostatnia prezentacja rybki. Niech płynie cała i zdrowa. Pięknie poszedł. Brawo. Mamy ja fajnego szczupaka. Ależ uderzył w obrotówkę. W hipnotiza. Przekazuję kamerkę i jakoś sobie z tym poradzimy. Taka ryba. Ale silny. Obrotówka Hypnotize, tak jak mówiłem. Rozmiar 4. Tutaj mamy kolor Fire Tiger. No i nieziemskie uderzenie, naprawdę Mierzymy jeszcze rybkę. Wcześniejsza miara bez kamery pokazała nam 83 cm. No i teraz jest tak samo. 8,3. No fajna ryba, naprawdę piękna i mega waleczna. Jeszcze tu wam zademonstruję. Niech wraca do wody. Kilka dni temu dotarły do mnie również nowe gumy od Mikado. Sicario Pike Tail, czyli Sicario po prostu z twisterowym ogonkiem.
Większy i mniejszy rozmiar. Już na to złowiłem ryby. Niestety nie dzisiaj. Przed chwilą na tego mniejszego okonka miałem branie. Zaciąłem rybę. Niestety spadła. No zresztą widzicie, że on już jest po pewnych przejściach. No cóż, no próbuję dalej. Smakują te gumy szczupakom. Testujemy. No i chwilę temu jeszcze tutaj pełne emocji. Patrzcie, woda się mąci. Piotrek na dropshota przyciął szczupaka. Co ile? Z 60 plus miał.
Miałem na pewno.
No, elegancka ryba.
Hajteczka z rozszopem.
<laughs> Delikatna wędka. I kurczę, no nie udało się. Obcinka. Ale odpaliły. Ja przed chwilą miałem branie na Piketaila. Teraz branie u Piotrka, więc trzeba się brać do roboty. No i wierzcie lub nie, ale chwilę temu kolejne piękne branie. Założyłem hipnotiza, łup siedzi. Kilka ruchów, ryba spada. Myślę, że miałem szczupaka znowu pod 75, może 80 cm. No ale niestety, kurczę, nie wiem, czy mój błąd, czy po prostu ryba była źle zapięta, ale zleciała z haka. No cóż, no przykro mi bardzo, bo kurczę, czułem, że jest fajna. Znowu rybka na hipnotiza. Niestety ten nie jest zbyt wielki. Taki 60 około, może 55. Całkiem przyjemny, gruby. No ale dużo, dużo mniejszy od tej ryby, która mi przed chwilą spadła. Oczywiście niech wraca. No i walczymy, próbujemy. Znajduje się czwarty szczupaczek. Proszę bardzo, ten najmniejszy. No ale cóż, no znowu hipnotis. Cały czas łoi. Rybka wypięta, więc możemy ją wypuścić. No i żebyście nie mieli wątpliwości, ja nie łowię tylko obrotówką dzisiaj. Ja łowię zarówno gumami, staram się rzucać jerkami, jednak obrotówka przynosi jedyne efekty. No miałem co prawda jeszcze rybkę na Piketaila, na Sicario Piketaila. Niestety spadła, no ale wszystko co wyjęte wyjeżdża na obrotówki. Powiedziałem na wstępie, że też nie omieszkamy się poszukać okoni. No i na razie nieduży, ale znalezione chyba. No i jak najbardziej, udało nam się znaleźć. U mnie kolejny maluch, a Piotrek ciągnie chyba coś ładniejszego. Co my tutaj mamy? Szczupak. <laughs>
Mój obecnie wirujący ogonek.
Szczupaczek. Dobra, wypinamy go. Kolejne wędkowanie minęło. Było naprawdę dobrze, zarówno u mnie, jak i u Piotrka. Obydwaj połowiliśmy. U mnie 5 szczupaczków, jak się nie mylę. Do tego chyba 5 okoni. No fajne te największe ryby po 83 dały naprawdę sporo satysfakcji, bo to są nasze największe sztuki z tej wody. Tak wspominając, to nie kojarzę, żebyśmy kiedykolwiek większe ryby stamtąd łowili. Dlatego fajnie. Bardzo mi szkoda tej jednej ryby, która mi spadła z obrotówki, o której wspomniałem, no bo naprawdę również mogła gdzieś mieć pod 80 cm. No ale cóż, na zawodach ją dopadnę. Sprawdziliśmy teren, wiemy, co mamy robić za tydzień w niedzielę i podziałamy. Zobaczymy, co z tego będzie na zawodach. Trzymajcie za nas kciuki, a my lecimy się ogarniać. Na razie.
Cześć.